Uciekinier podejrzany o mord na bliskich był w Derylakach? To miały potwierdzić odciski palców. Derylaki to malutka wieś na pograniczu województw lubelskiego i podkarpackiego. To tutaj, jak ustalił Fakt, urywa się trop poszukiwanego od tygodnia Bartłomieja Blachy. trzydziestoczteroletni uciekinier ze szpitala psychiatrycznego budzi grozę. To on, według śledczych, ma na sumieniu podwójne morderstwo, pozbawienie życia swojego ojca i brata. Teraz ukrywa się w lasach. Dotarliśmy do miejsca, gdzie ponoć pozostawił po sobie ostatni ślad. Wszystko wskazuje na to, że jest coraz bardziej zdeterminowany. Jak mówią miejscowi, połasił się nawet na kocią karmę. Bartłomiej Blacha poszukiwany jest od siódmego października. Mężczyzna zbiegł ze szpitala psychiatrycznego w Radecznicy w województwie lubelskim. Trafił tam z aresztu po próbie samobójczej. Był pilnowany przez dwóch strażników, ale udało mu się ich przechytrzyć. Z nieoficjalnych doniesień wynika, że będąc sam w łazience, zdołał otworzyć okno i wypchnąć kratę. W ten sposób wydostał się na wolność. Policja poszukuje Bartłomieja Blachy. Lasy to jego królestwo. Od niemal tygodnia dzień i noc zbiega szuka sztab policjantów. W akcji bierze udział ponad trzystu funkcjonariuszy. Zadanie jest wyjątkowo trudne, bo to rozległy i jeden z najbardziej zalesionych obszarów w regionie. A Blacha czuje się tam jak w swoim królestwie. Wychował się na tych terenach, zna każdy zakątek, co sprawia, że niełatwo go wytropić. Dotąd brakowało wyraźnych sygnałów, co dzieje się ze zbiegiem. Ale w weekend wszystko się zmieniło. W niedzielę trzynastego października Fakt dotarł do miejscowości Derylaki w województwie podkarpackim. To tutaj dzień wcześniej ścigany miał ukrywać się w opuszczonym gospodarstwie. Tak powiedzieli nam mieszkańcy. Skusił się na kocią karmę? Derylaki to malutka wieś, zaledwie kilkanaście gospodarstw. Główna droga jest ślepa, kończy się w lesie, za którym nie ma już dalszego przejazdu. Opuszczone domostwo, w którym miał schronić się poszukiwany, to ogrodzona posesja z murowanym parterowym domem i z wieloma budynkami gospodarczymi.
Odkąd zmarli właściciele, gospodarstwo jest puste. Córka mieszka w innej miejscowości, ale regularnie tu zagląda, bo w budynkach schronienie znalazły dzikie koty, które są tu dokarmiane. To ona zauważyła ślady włamania. Okazało się, że wyjedzona została kocia karma, do której zwierzęta nie miały dostępu. Dlatego podejrzewamy, że to pewnie zrobił ścigany mężczyzna, mówi Faktowi sąsiadka. Mieszkańcy stwierdzają, że o wizycie blachy w ich wsi zaczęli między sobą mówić dopiero w sobotę, a więc wtedy, gdy mężczyzny już u nich nie było. Myślnik. Ale to, że był to on, miały potwierdzić odciski palców. Tak usłyszeliśmy od policjantów. Mówili, że ponoć opuścił to miejsce kilka godzin wcześniej, mogła to być trzecia, czwarta rano, dodaje kobieta. Przemieszcza się jak duch. Pan Jan, który mieszka kilka domów dalej, dopiero teraz zaczyna się naprawdę bać. Policja w sobotę chodziła od domu do domu i wszystko sprawdzała. Byli nawet u mnie, zaglądali na strych. Potem nad wsią latał śmigłowiec. Nikogo wcześniej obcego nie widziałem. Jeśli naprawdę to był Blacha, to musi przemieszczać się jak duch. Czuję się nieswojo. Wszystko dobrze zamykam i nie mogę zmrużyć oka, bo ciągle nasłuchuję, czy ktoś się nie kręci, opowiada starszy mężczyzna. W niedzielę w Derylakach przed wjazdem do miejscowości stał radiowóz, co chwilę przemykało też cywilne auto z tajniakami. Ale patroli w okolicy jest znacznie więcej. Kilka kilometrów dalej, przed wjazdem do miejscowości Harasiuki, natknęliśmy się na posterunek drogowy. Policjanci uzbrojeni w długą broń zatrzymywali każdy samochód, zaglądali do środka i kazali otwierać bagażniki. Zapytaliśmy policję o szczegóły poszukiwań zbiega na terenie województwa podkarpackiego. Myślnik. Prowadzimy szeroko zakrojone działania poszukiwawcze, obejmujące zarówno teren Lubelszczyzny, jak i Podkarpacia.
Akcja trwa, a w sobotę zaangażowany był śmigłowiec z Komendy Głównej. Co do szczegółów prowadzonych działań, na obecną chwilę nie mogę udzielić więcej informacji, powiedział nam podkomisarz Kamil Karbowniczek z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej w Lublinie. Policja apeluje, nie nawiązujcie z nim kontaktu. Policjanci ostrzegają mieszkańców, aby zachowali ostrożność i czujność. Proszą, żeby zamykać drzwi. W razie spotkania z podejrzanym nie nawiązywać z nim kontaktu. Należy natychmiast powiadomić policję, najlepiej dzwoniąc na numer sto dwanaście.